Za nami siódmy szosowy wyścig kolarski Piekło Przytoku. Zwycięzcą tegorocznej edycji po dobrze rozegranym finiszu został Jarosław Michałowski, który dziesięć okrążeń liczących sześćdziesiąt siedem kilometrów pokonał w dwie godziny osiem minut i dziesięć sekund.
W zeszłym roku popełniłem błąd, przegrałem na finiszu, w tym roku już nie popełniłem błędu. Wyścig strasznie trudny, w tym roku w ogóle było mordercze tempo od samego początku, nie wiem jaki jest czas końcowy, ale czuję, że może podchodzić pod najlepszy czas.
Michałowski już po drugim okrążeniu odłączył się od grupy wraz z Krzysztofem Sucheckim. Ta para praktycznie przez cały wyścig nadawała mu tempo.
Finisza, ale próbowałem zaatakować na początku podjazdu, kolega mnie doszedł, poprawił, ja mu doszedłem do koła. No i walka rozpoczęła się no, na ostatniej prostej, niestety przegrana dla mnie.
Wśród pań, które rywalizowały na dystansie pięciu pętli, zwyciężyła Paulina Bielińska. Zawodniczka z Kargowej powtórzyła sukces sprzed roku i udanie zainaugurowała nowy sezon.
Pierwszy wyścig i można powiedzieć na sam początek najtrudniejszy wyścig, bo to jest naprawdę, daje, daje w kość ten wyścig, ten bruk, podjazd już ostatni, naprawdę na ostatnich siłach. Starałam się jak najlepiej dzisiaj, cały czas na maksa jechałam i bardzo się cieszę, że już koniec.
Piekło Przytoku to blisko siedemdziesiąt kilometrów, z czego ponad połowę stanowi jazda po płaskim asfalcie, a pozostałą część tworzy ciężki podjazd po nawierzchni brukowej. Właśnie ten odcinek jest prawdziwym piekłem dla uczestników wyścigu.
dwa tysiące siedemset metrów jazdy po bruku pod górę to jest ten najtrudniejszy odcinek. Reszta to jest taki trochę spokojniejszy, to spokojniejsza jazda, bo asfalt, ale jest to naprawdę niesamowicie trudny wyścig.
Pokonaniu tej wyjątkowo trudnej trasy podjęła się również Dorota Rudzińska. Nic nadzwyczajnego, bo zrobiło to jeszcze stu dziesięciu pozostałych kolarzy, ale nie każdy z nich dzień wcześniej wystartował w półmaratonie. Pani Dorota skompletowała już drugą koronę Przytoku.
No już w tym, w tym roku pierwszy raz spróbowałam i w tym roku chciałam pokonać tamtegoroczne wyniki i się udało.
Tegoroczne Piekło Przytoku ustanowiło rekord frekwencji w liczbie stu jedenastu uczestników. Wyścigu nie ukończyło tylko trzech.